Hej wszystkim, witam was w finałowym odcinku, gdzie w końcu udało nam się nazbierać pieniądze na Spiritthorn Helmet w odcinku finałowym. Tutaj w tym odcinku chciałbym sobie zakupić właśnie ten Spiritthorn Helmet. Jestem ugadany na konkretną kwotę. Niestety na ten moment nie ma go jeszcze wystawionego na markecie, bo osoba, z którą się ugadałem, prawdopodobnie chyba jeszcze śpi. Także na ten moment nie mam jeszcze tego helmeta na markecie. Mam już kwotę taką, jaką chciał. Więc albo to gdzieś rzucę na samym końcu, dodam po prostu do tego filmu, albo po prostu wrzucę w osobnym materiale moment, w którym zakupujemy sobie helmet. No a w tym odcinku chciałbym wam opowiedzieć, co takiego się wydarzyło, że w końcu mogliśmy sobie zakupić ten Spiritthorn Helmet za kwotę 275 kk, bo po ostatnim odcinku nie było tego aż tak widać. No ja cały czas czekam, aż osoba zaloguje i wystawi go na market. W sumie mógł już wczoraj to zrobić, no ale ja się ugadałem tak, że po SS-ie chciałem go sobie zakupić. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I możemy sobie zaczynać od początku, co takiego się wydarzyło, że tutaj możemy sobie już w tym odcinku, to jest odcinek 9 i że w tym odcinku 9 możemy sobie zakupić właśnie Spiritthorn Helmet, bo jak wiecie, po ostatnim odcinku mieliśmy kwotę 132 miliony 452 29 golda i ten odcinek był 2 tygodnie wcześniej, więc ja tutaj dość dużo mam do omówienia w tym materiale. No nie miałem wcześniej możliwości nagrania odcinka w tamtym tygodniu, więc poczekałem sobie. Dzisiaj mamy 27.11, jest poniedziałek. Ogólnie nagrywamy film z nowym mikrofonem. Mam nadzieję, że fajnie mnie będzie słychać, że będzie coś lepiej. Od razu też mówię, że wybaczcie za mój głos, ale jestem troszkę przeziębiony. No ale to też nie przeszkadza mi w tym, żebym mógł nagrać właśnie ten odcinek. Także mam nadzieję, że jak mi się głos poprawi, to też będzie, jak już wyzdrowieję na 100%, to już będzie mnie o wiele lepiej, fajnie tutaj słychać. No i zaczniemy sobie też od tego, co by było, gdybym sprzedał potrawki z sierpniowego eventu. Ogólnie ja popełniłem błąd, bo sytuacja jest taka, że na ten moment sprzedajemy Prismatic Ringi i ja po prostu wypijam sobie tą potrawkę z sierpnia, tą ostatnią, ten Sweet McDonald's. Jak ja zakładam Prismatic Ringa, no to po wypiciu mam tego 10, a że Prismatic Ring jest ponad 9K, czy po 9 cc na markecie, założyłem sobie wersję, że sprzedajemy Prismatic Ringi po minimum 9 cc, No i właśnie na markecie od kilku dni jest taka fajna oferta i fajnie mi się to sprzedaje, więc po prostu po tamtych odcinkach za dużo liczyłem, bo liczyłem te wszystkie Sweety McDonald'sy. Niestety ja to będę sam dla siebie tutaj używał, bo teoretycznie bardziej opłaca się użyć miksturki na sobie niż ją sprzedać, bo jak sprzedamy miksturkę, to nie mamy nawet na czysto 900k, a za Prismatic Ringi mamy spokojnie ponad 900k, bo mamy 900 ponad za jeden, nawet 91 tysięcy wychodzi, czasem 2, no zależy. Także no bardziej opłaca się to wypić. Więc przechodzimy sobie do tego, to mamy napisane w naszym notatniku. Więc to, co liczyłem w tamtym 2 tygodnie wcześniej, 12.11, to byłaby kwota 211. A ja sobie już wczoraj policzyłem tą kwotę, to by było bez tych ostatnich rzeczy, czyli bez tego Sweet McDonald'sa, który chyba miałem 100, teraz mam już troszkę mniej. Także gdybym to sprzedał bez tych sweetów, no to miałbym kwotę 127 929 688 na moment wczorajszy. Niestety jest to jeszcze trochę mało, uważam, że warto sobie odczekać jeszcze trochę, gdyż cena niektórych tych popotrawek może wynieść troszkę więcej, więc cały czas czekam. Więc jakby zapominamy o tej kwocie tutaj ponad 200 kk, no bo ja i tak wyjdę więcej. A jeśli chodzi o sprzedawane Prismatic Ringi, no to ja w osobnym materiale w momencie, kiedy to sprzedam wszystko i wypiję te wszystkie miksturki, no to nagram wam odcinek, ile dokładnie udało mi się zarobić na sprzedawaniu właśnie Prismatic Ringów. To będzie też w osobnym odcinku. Także przyjmujemy sobie kwotę, że gdybym sprzedał potrawki na dzień wczorajszy, no to to jest kwota 127 kk ponad. No i na tyle sobie to zostawiamy. Nie sprzedajemy póki co tamtych innych rzeczy. Cały czas oczekujemy na wyższe kwoty. Mam nadzieję, że fajnie na tym sobie zarobimy. I przechodzimy sobie do niedzieli tamtej 2 tygodnie wcześniej. Mieliśmy na koncie 132 452 29 golda i w tamtą niedzielę zrobiliśmy 11 825 206 golda. Z Drume poleciało nam tutaj 1 CC, z Timury 4 CC. No i tutaj mieliśmy zysk eventu z tych shardów, to jest 11 234 784 golda. No i WZ 123 co nam dały 200k, itemki do Gina 77 800, no i 200 punktów na backpack, co nam dało 14 500 punktów. Poniedziałek był zysk 1 704 557 golda. No i sprzedała nam się Strike Enchantment z Tibia Drone za 1 958 39 golda, Steamie poleciał nam z 14 cc, z Druma 1 cc, 200 punktów na backpack, co nam dało 14 700. No i to było na tyle, jeśli chodzi o poniedziałek i przechodzimy sobie do wtorku. Tu mieliśmy tylko zysk 6351. Steamirki poleciał nam 13 cc, 200 punktów na backpack za misję Serków, 14900, no i misja ta moja codzienna 200 punktów, co nam dało 15 100. <clears throat> I na tamten moment mogliśmy sobie wymienić już na Rakon Backpacka. Tak, i przechodzimy sobie do środy. Mieliśmy zysk 4 miliony 343 865 golda. Fire Amplication się sprzedał za 1 821 819 golda. Z Drumy poleciał nam 1 cc, Steamer poleciał nam 6 cc. No i tutaj Rakon Backpack sprzedałem, bo tam była oferta na Baju za 1 400 000. No więc sprzedałem, bo i tak nie było sensu to wystawiać za sela, bo i tak by tego nikt nie kupił prawdopodobnie. Ja nie chciałem dużo czekać, a 1,4 to i tak za taki backpack, co w sumie niczym się nie różni od żadnych innych, nie ma większych slotów, inaczej tylko wygląda, więc myślę, że było warto. No i tutaj sprzedałem dwie kubki Dekubę party, czyli te ostatnie części kostki sprzedałem dwie za miliona, po jednym dawałem za 500k, także za dwie wziąłem 500. No i 200 punktów na backpack i od początku nabijemy punkty, mamy 300 na tamten moment. Przechodzimy sobie do czwartku, zysk 2 miliony 5302 golda, Cooldown Art się sprzedał za 979 998 golda, Steamer poleciał nam 15 cc, 200 punktów na backpack, co nam dało 500 punktów. <clears throat> No i tutaj sprzedaliśmy jak raz na miesiąc 3 Galteny Satchele za milion dokładnie. Także się opłacało, fajna cena. 3 Galteny za miliona, fajnie. Przechodzimy sobie do piątku, zysk 102 715 golda, Steamy 12 cc, no i 200 punktów na backpack, to nam dało 700 punktów, no i to było na tyle. Przechodzimy sobie do soboty, co była w tamtym tygodniu. Mieliśmy zysk 626 512 golda, Steamy poleciał nam 3 cc, WZ123 co nam dało 200k, itemki do Gina 92 400, 200 punktów na backpack, co nam dało 900 punktów. No i to jest koniec soboty, przechodzimy sobie do niedzieli. I tutaj był ogromny zysk, gdyż zrobiliśmy zysk 300, znaczy 30 milionów 656 677 golda. No i tutaj w końcu sprzedały się jednocześnie od razu wszystkie 300 min exemption za 30 miliona 380 tysięcy golda, więc bardzo fajny zarobek. Steamerki poleciał nam tylko 7 cc, Serki misja 200 punktów, 1100, no i itemki do Gina 94 800 golda. Przechodzimy sobie do poniedziałku, tu była strata 12 581, Steam poleciał nam 15 cc, 200 punktów na backpack, co nam dało 1300 punktów, no i WZ123, co nam dało tutaj 200k. No niestety cały czas czekamy na helmet, no może za kilka minut się pojawi, jak nie, no to trudno. Przechodzimy sobie do wtorku <clears throat> i tutaj zrobiliśmy zysk 679 610 golda, Steamir poleciał nam 11 cc, z Drume 7 cc, 200 punktów na backpack, co nam dało 1500 punktów, no i WZ123, co nam dało nam tutaj 200k. Przechodzimy sobie do środy i tutaj był zysk 12 miliona 16 666 golda i tutaj sprzedała się kolejna Stamina Extension, bo ogólnie miałem ich 4. 3 wystawiłem na market, a jedną schowałem sobie do stasha, gdyż czekałem, aż tamte 3 się sprzedadzą, a potem wystawię sobie Stamina Extension kolejną. Ogólnie tam były oferty w momencie, kiedy się te 3 sprzedały, były oferty nawet za 9 miliona, ale ja tą Stamina Extension te 3 wystawiłem za 10 kk, no taką minimalną cenę. Stwierdziłem, że to się i tak kiedyś sprzeda, nie było sensu tego wystawiać za 9, no zawsze to milion do przodu, więc i to się tak opłaciło. I tą staminę też sprzedałem za 10 miliona 681 999 golda, także fajnie. Druma poleciał nam 10 cc, Steamirki 12 cc, 200 punktów na backpack, co nam dało 1700 punktów, WZ 123 200k i 200 punktów za serki to jest 1900 punktów, no i Jazir się pojawił 848 520 golda. Przechodzimy sobie do czwartku. <clears throat> Tutaj mieliśmy zysk 294 783 golda, Steamer poleciał nam 7 cc, 200 punktów na backpack 2100 punktów, WZ 123 200k, no i za serki 200 punktów, więc 2300 punktów. Przechodzimy sobie do piątku i tu już jak widzicie mamy kwotę 196 701 872 golda. W piątek zrobiliśmy zysk 800, to jest ten piątek ostatni, co był teraz. Tutaj w piątek zrobiliśmy zysk 820 golda 475. Steam poleciał nam 130 tysięcy, 13 cc, 200 punktów na backpack, co nam dało 2,5 tysiąca punktów. Serki 200 punktów 2700, no i WZ123, co nam dało tutaj 200k. Przechodzimy sobie do soboty. Dzisiaj jest poniedziałek, także sobota ta co była teraz. Zysk 241 140 golda, WZ123 200k, Steamer poleciał nam 3 cc, no i 200 punktów na backpack, co nam dało 2900 punktów.
Przechodzimy sobie do niedzieli, był dzień wczorajszy i tutaj już na maksa kombinowałem kasę, żeby jak najszybciej zakupić Spiritthorn Helmet, bo ogólnie i tak Mateo użyczył nam swoich pieniędzy, żebym mógł właśnie kupić sobie Spiritthorn Helmet, a żebym jak najmniej musiał pożyczyć sobie od niego kasy, tak jak to zazwyczaj było, że w każdym finale on dawał mi resztę kasy. No to ja tutaj bardzo kombinowałem, sprzedawałem wszystko, co było, co miałem, przesłałem kasę z innych harków, żeby to jak najwięcej skombinować dla siebie. Więc w niedzielę, w dzień wczorajszy mieliśmy 197 tysięcy miliona 763 487 golda i wczoraj zrobiłem zysk 20 miliona 544 735 golda. Tutaj sprzedaliśmy 449 Ultimate Spirit Potion za 194 417 golda, Berserk Potion i 2 Mastermind Potion za 165 tysięcy. Gemy sprzedaliśmy za 1 076 tysięcy. Itemki do Rashida 1 257 250 golda. Itemki na Gay Island 260 tysięcy. Itemki do NPCK na Eden Castle 259 tysięcy. Polare i Ring Plazmy, co to się w Darashi sprzedaje, jak ma sekundowe jeszcze, no to można to sprzedać. 730k. Z Drume poleciał nam 1 cc, wczoraj z Timery 9 cc. Itemki do zielonego Gina, czyli do tego, którego nie mam dostępu, ale na Dawidzie Wojowniku mam tam dostęp, więc wczoraj chodziłem i sprzedawałem wszystkie, jakiekolwiek miałem itemki do zielonego Gina, czyli wszystkie te Knight Armory, wszystkie te rody, wszystkie Knight Legi i tak dalej, i tak dalej. I łącznie za te itemki wyszło 3 182 800 golda, także no wszystko, co miałem, fajnie tutaj zarobiłem. No na wszystkich harkach oczywiście. 200 punktów na backpack, co nam dało 3100 punktów. I tutaj były itemki do niebieskiego Gina, do tego, którego mamy dostęp. No tutaj też chodziłem i sprzedawałem po prostu te wszystkie Warhammery, jakiekolwiek miałem, które kiedyś tam dawno temu kupiłem na markecie. Także tu wyszło 1 447 000. No i z Dawida Wojownika przesłałem sobie dokładnie milion. I z Furiego, z Paladyna przesłaliśmy sobie 11 miliona. WZ123, co nam dało 200k. I więc na ten moment dzisiaj po zalogowaniu mamy 218 miliona 308 222. I teraz możemy sobie to policzyć. Dalej mamy na markecie Fire Application za 1,8 ponad i mamy Dead Application za 2,2, ale niestety to się raczej nie sprzeda. <clears throat> Prawdopodobnie to wróci na market. Więc jeśli ja jestem tutaj ogadany na kwotę 275 kk, a mamy 218, no to od Matea musimy sobie pożyczyć tylko 57 miliona.
I jak się pojawi helmet na markecie, no to ja sobie tutaj dodam te 57 miliona od Matea. On mi już wysłał na innego Hulka, ja sobie tylko po prostu przeleję, bo przesłał mi troszkę więcej na wypadek, gdyby mi tam brakło, ale jak coś, no to po prostu bierzemy 57 miliona na ten moment i dzięki temu będziemy mogli sobie właśnie kupić Spiritthorn Helmet. No jeśli sobie tak zaczniemy, wybaczcie, ale katarek mnie tutaj męczy. Jeśli byśmy sobie zobaczyli na statystyki tych filmów, bo tutaj mamy odcinek 9 w tym momencie, to pierwszy odcinek nagrywaliśmy 10 września, a kończymy go 27 listopada, czyli w sumie minęły ponad, no około 2 miesiące, coś tam troszkę więcej. Chociaż tutaj tego 10 września, gdy startowaliśmy z pierwszym odcinkiem, mieliśmy tam chyba 22 miliony na koncie, no bo tam jakieś eventy były po ostatnim spłacaniu tego długów, więc trochę zostało na tym pierwszym odcinku, więc nawet dość jako tako szybko udało się <clears throat> nazbierać na ten helmet i tutaj bardzo fajnie. No to już nie mamy nic więcej do omówienia. Mamy 9. odcinek, no na ten moment dalej nie mamy helmeta na markecie. Chodźmy sobie jeszcze to sprawdzić, ale raczej go nie będzie. Więc ja najwyżej wrzucę sobie ten odcinek na kanał. Jak helmet się pojawi, to rzucimy jakiegoś shota czy osobny filmik jeszcze, który będzie trwał troszkę krócej, że mamy ten właśnie helmet zakupiony. No jak to sobie możemy zobaczyć, to raczej on się nie pojawił. No nie ma go. Sprawdźmy jeszcze, czy osoba, od której chcę to kupić, jest online. No niestety chyba jeszcze dalej śpi, także po prostu jak tam wstanie i wystawi to na market, no to będziemy sobie klikać na markecie i nagramy dodatkowy materiał. A ja ten materiał sobie wrzucam na kanał i do zobaczenia na streamach, na live'ie. Do zobaczenia i widzimy się w nowej serii, gdzie będziemy spłacać właśnie ten dług od Matea. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!